Dzisiaj pytamy mieszkańców miasta o to, jakie mają plany na tegoroczne święta Bożego Narodzenia, jak będziecie spędzać.
No będziemy w domu, rodzinnie, wszystko rodzinnie.
Mamy nadzieję, że wesołe mimo wszystko. No. <laughs> Zrobimy co w naszej mocy, żeby były wesołe, żeby były rodzinne. No i miejmy nadzieję, że następne będą po prostu <laughs> fantastyczne.
No, mam nadzieję, że dzieci nas odwiedzą, przyjadą. Także jak najbardziej w domu, bez wyjazdu, byle zdrowo.
Rodzinnie, tylko mniej ludzi będzie. No.
Zostaję w domu i jestem w pracy.
W gronie rodzinnym, jak zawsze.
Z powodu pandemii wiadomo, bardzo skromnie, nie można się spotykać, więcej jak pięć osób, to każdy o tym wie.
Wyjątkowe, no tak jak, nie tak jak zawsze, no ale mama to zawsze idzie do dzieci, no i będzie, to będzie się działo, no. Prezenty muszą być, mogę nawet pokazać książeczkę dla wnuczki kupiłam. O, jak już takie, takie coś fajne, żeby był prezencik jakiś ciekawy do czytania.
W domu, nigdzie nie idziemy.
Ja spędzę w szpitalu na dyżurze, wiem, przynajmniej Wigilię.
Na pewno z rodziną.
W domu, bez towarzystwa, bez niczego, spokojnie wypoczywać.
Dobrze spędzimy święta, wam też życzę zdrowych, wesołych świąt.
W domu z rodziną.
W domu z rodziną. Coś tak. się zmieni?
Nie. Nic.
Tak samo jak wcześniej.
Tak samo jak wcześniej. Jest nas tyle, że, <laughs> że się zmieścimy w tych limitach.
W mniejszym gronie, w domu przede wszystkim.
Spędzić z rodziną oczywiście.
A jakoś inaczej niż w ubiegłych latach będzie to wyglądać?
Hmm. Nie, myślę, że nie. Że tradycyjnie.
W domu rodzinnie.
No my nie mamy czasu, bo my lecimy na zakupy na szybko.
No i no pytamy, jak święta planujecie spędzić?
Niebiesko!
Urodziny, urodziny, Urodziny!
niebiesko. Aha, chorzowianie to niebiesko.
Będę siedział w domu i zajadał uszka z barszczem.
W domu tak jak zwyczajnie, jak codziennie, nie? Także wszystkim tym, którzy będą w domu przebywali, życzę wesołych świąt.